W naszym studiu pani Elżbieta Malik. Witam panią bardzo serdecznie.
Witam.
Z panią Elżbietą Malik za chwilę sobie porozmawiamy o Tybecie. Na pewno słyszeli Państwo, że bardzo źle jest na Białorusi. Na pewno słyszeli Państwo o tym, co się działo w Libii, czy o tym, co się dzieje w tym momencie w Syrii. Ale to nie jedyne miejsca, gdzie łamane są prawa człowieka. Są również takie miejsca, które są w tym momencie nieco zapomniane. Myślę, że takim miejscem jest Tybet, ale niektórzy nam o Tybecie nie pozwalają zapomnieć. Między innymi temu służyła akcja Poznań dla Tybetu, która miała miejsce dziesiątego marca i którą e, Państwo organizowaliście. Na czym, polego, na czym polegała ta akcja?
Akcja dziesiątego marca bieżącego roku polegała na tym, że chcieliśmy przypomnieć poznaniakom aktualną sytuację panującą w Tybecie. Tybecie, starożytnej krainie, która jest od pięćdziesiątego dziewiątego roku pod okupacją chińską. Tego akurat dnia, czy z okazji pięćdziesiątej trzeciej rocznicy powstania tybetańskiego przeciwko Chińczykom, przypominaliśmy poznaniakom o zupełnie bezprecedensowym zjawisku, które w tej chwili od końca lutego dwa tysiące dziewiątego roku ma miejsce w Tybecie, albowiem od tego momentu samo podpaliło się tam dwadzieścia sześć osób, mnichów, mniszek, osób świeckich.
Mhm.
Zaczęło się od mnicha tybetańskiego, młodego człowieka, który usłyszawszy, że władze lokalne chińskie zabraniają obchodzić pewnego ważnego dla buddystów tybetańskich święta, w bardzo emocjonalny sposób zareagował i samo podpalił się i zginął na miejscu. I od tego czasu w podobnym proteście i z żądaniem powrotu Dalajlamy do, do Tybetu i wolności dla Tybetu samo podpaliło się w różnych okolicznościach dwadzieścia sześć osób, często bardzo młodych.
Ja mam pytanie właśnie, to samo podpalenie, czy to, bo to, że to występuje ostatnio bardzo często, czy to ma związek, nie wiem, z jakimś elementem kultury w Tybecie?
Tak. To, to jest w ogóle, myślę, element kultury ogólnoludzkiej, bo pamiętamy, w Polsce podpalił się pan Siwiec w proteście przeciwko wkroczeniu wojskom Układu Warszawskiego do Czechosłowacji.
Mhm.
Podobnie zrobił Czech Jan Palach.
Mhm.
W tym samym, w, w, tej, w tych samych okolicznościach też w proteście przeciwko wkroczeniu wojsk Układu do, do, do Pragi. Więc co to oznacza? To znaczy, że ludzie w ten sposób wyznają pewien protest, dając swoje życie na ofiarę, ale w taki okrutny sposób, w takich cierpieniach, bo to nie jest po prostu samobójstwo, tylko samospalenie. Wiemy, że ten człowiek cierpi niewyobrażalnie, że to jest najczystsza ofiara. I Tybetańczycy, buddyści tybetańscy, e, oni w ten sam sposób myślą, że w ten sposób zwrócą uwagę świata, no a przede wszystkim Chińczyków, tak?
Tybetańczycy nie mają innej broni, oni nie mają w ogóle broni palnej jakiejkolwiek. Wychodząc i protestując na ulicę, nawet w pięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy wyszli na ulicę i, i nazwaliśmy to powstaniem niepodległościowym, oni tam nie szli z bronią palną, tak? Oni, oni, oni po prostu wyszli z, z sobą, swoim ciałem. To być może dla <laughs> ludzi świata zachodniego jest niewyobrażalne. My mamy swoją tradycję powstań narodowych w Polsce i też na to patrzymy przez inny pryzmat.
Właśnie, ja czytałem, że kultura Tybetu to jest najstarsza, jedna z najstarszych kultur w ogóle na całym świecie.
Tak.
Starsi są od nich tylko aborygeni. Czy rzeczywiście cały czas jest czerpane z, z dziedzictwa tej, tej kultury, mimo tego, że jest bardzo, bardzo wyniszczona ta kultura właśnie przez Chiny?
Tak. Bo tak, proszę sobie wyobrazić, że w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, ponieważ Chińczycy weszli do Tybetu w czterdziestym dziewiątym roku i nawet dosyć szybko podpisano tam pewne takie porozumienie pokojowe, oczywiście pod przymusem Tybetańczycy to podpisali, no ale działo się tam bardzo źle.
Mhm.
I w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych Chińczycy zniszczyli sześć tysięcy klasztorów tybetańskich. To jest kultura, która fascynowała świat zachodni od bardzo dawna, ale Tybetańczycy byli zamknięci na sąsiadów i w ogóle na, na kogokolwiek przez wiele wieków. Zresztą tam trudno było do nich dojść, <laughs> oni bardzo wysoko mają ten swój kraj.
Mhm.
I w związku z tym ta, ta kultura starożytna rzeczywiście się tam przechowała do dzisiaj. Oczywiście miliony turystów rocznie jadą tam do, do Tybetu z nadzieją, że przeżyją oświecenie, że dotkną jakiejś tajemnicy, że może ich życie się zmieni, tak? Natomiast oczywiście dotknięcie tego niewiadomego tajemnicy dzieje się tylko za pozwoleniem Chińczyków. Chińczycy mówią, dokąd wolno dojść, jak i o czym mają mówić przewodnicy. W bardzo wiele miejsc do dzisiaj dnia nie mają dostępu żadni obcy, oprócz Chińczyków. Więc my o wielu rzeczach nie wiemy i wielu tajemnic jeszcze nie poznaliśmy. Oczywiście wielu Tybetańczyków przez te ponad pięćdziesiąt lat od powstania i sześćdziesiąt lat od okupacji uciekło z Tybetu. Poza tym kultura tybetańska odrodziła się po tym, jak Dalaj Lama uciekł do Indii, gdzie do dzisiaj mieszka w Dharamsali. Oczywiście mnisi przekazują jakby tajemnice tak z pokolenia na pokolenie i, i ludzie wychowywani są w duchowości tybetańskiej. Często oczywiście dla nas niezrozumiałej, bo te same podpalenia i takie ofiary są nawet dla ludzi wierzących Zachodu trudne, trudne do przyjęcia, tak?
Mhm.
I rzeczywiście jest to bardzo stara kultura, a, a to, że próbowano zgłębić jej tajemnice, mamy w takim zupełnie popularnym masowo filmie hollywoodzkim siedem lat w Tybecie <clears throat> z Bradem Pittem.
Tak.
Opowieść ta mówi o Niemcach i Austriakach, którzy próbowali jakby uprawiając sport alpinistyczny, dotrzeć do Tybetu. Ale za tą wyprawą jakby pozornie sportową, pokazującą ducha i mistrzostwo <clears throat> hitlerowskich Niemców, tak naprawdę kryła się tajemnica, bo hitlerowcy chcieli uszczknąć tajemnicy Tybetańczyków, ich długowieczności, marzeń o wiecznej szczęśliwości. Do dzisiaj to żyje w ludziach Zachodu i dlatego z, taką, z takim przejęciem tak wielu podróżuje w tamte rejony świata.
Mhm. Mhm. Powiedziała Pani o filmie. Zresztą Tybet przez pewien czas był takim bardzo mocno popkulturowym produktem. Często gwiazdy wypowiadały się właśnie w obronie Tybetu.
Tak.
Było zaangażowanych mnóstwo, mnóstwo ludzi właśnie z show biznesu, jeżeli tak to możemy określać. A mimo to mm, cały czas się tam dzieją te straszne rzeczy. Czy to oznacza, że Chiny są aż tak potężne? Bo to Chiny przede wszystkim tam wyrządzają ludziom krzywdę. Chiny są na tyle potężne, że tak naprawdę no, nie ma żadnej opcji. Jeżeli opinia, światowa opinia publiczna mówi, że nie powinno się tak robić. Jeżeli takie gwiazdy jak na przykład Julia Roberts czy Richard Gere mówią o tym i nic.
Tak. Tak. Dwie rzeczy. Po pierwsze, większość świata zachodniego, potężnych państw europejskich, Stany Zjednoczone są finansowo i ekonomicznie bardzo zależne od Chin. W taki sposób, który zwykłemu człowiekowi nawet w najśmielszych wyobrażeniach nie, nie jest dostępny.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, przeciętny człowiek Zachodu nie rozumie mentalności i sposobu myślenia Chińczyka. A co Chińczyk myśli? Chińczyk od wieków myśli, że jest obywatelem, mieszkańcem państwa środka. Jeżeli jest się mieszkańcem państwa środka, to, to kto może nam mówić, kto tu ma rację?
Mhm. Tak.
My mamy zawsze rację. Dalej, jeżeli Chińczycy wkroczyli do Tybetu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, to w chwili tego wkroczenia Tybet stał się po prostu ich i nie ma, nie ma żadnego pola do jakiejkolwiek dyskusji. Takie są ich wartości. Oni mówią, wasze wartości ludzi z Zachodu są takie, a nasze są takie.
Mhm.
I, i nie ma pola porozumienia. To jest zupełnie niepojęte dla ludzi Zachodu, ale tak jest. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku flaga Chińskiej Republiki Ludowej wygląda następująco. Jedna wielka gwiazda symbolizująca grupę Han, czyli czystych Chińczyków, i pozostałe gwiazdy symbolizujące Mandżurów, Mongołów, Ujgurów i Tybetańczyków.
Mhm.
I ta flaga jest symbolem tego, że nie będzie żadnych zmian. Ja tylko tutaj taką małą uwagę zrobię. Ujgurowie oczywiście też są prześladowani przez Chińczyków.
Mhm.
To Ujgurowie to jest ta grupa etniczna, która wyznaje islam w Chinach. Jest szalenie prześladowana, ale to nie zmienia faktu, że to są Chińczycy według Chińczyków, tylko jakby trochę gorszej kategorii. I Chińczyk myśli tak, jak Chińczyk, czytaj Tybetańczyk, Ujgur, Mandżur, Mongoł, może chcieć wypisać się z Chin, jak może występować przeciwko ukochanemu, najpiękniejszemu na świecie państwu, jakim jest państwo środka, Chiny.
Mhm.
Tak myślą Chińczycy. I bez zrozumienia tego faktu nie pojmiemy, dlaczego żadne rozmowy pokojowe ze, ze strony jakiejkolwiek organizacji z przedstawicielami państwa chińskiego się nie udają. Tak? Bo
A czy to w takim razie jest jakaś szansa, że coś możemy zrobić my właśnie dla Tybetu?
tak.
Możemy jednak, bo...
<clears throat> Zawsze.
Mhm.
Wielokrotnie